Podróże na pewno te, które ze mną, to są zawsze z dala od utartego szlaku. To jest inna trasa, inna droga, inny człowiek, inna przygoda i inne doświadczenie.
Jak byłam z Arkiem w podróży, to czułam się zaopiekowana.
Im większy dystans podróży się pokona, tym ta podróż nabiera większej wartości.
Nie no, pod kocem to na pewno nie jest moje miejsce na odpoczynek.
Więcej emocji, więcej przeżyć, więcej wysiłku, więcej potu na czole. Przyjemniej.
Była też przestrzeń na, na, na przygodę, na taką odrobinę szaleństwa. Nie było to takie sztampowe.
Takie pozytywne zmęczenie, wdech, wydech, wdech, wydech. To trudno nazwać jakimś takim zmęczeniem bezcelowym. To zmęczenie w podróży jest jak najbardziej właściwe.
Wolę, wolę w ruchu, wolę zwiedzać, wolę codziennie w innym miejscu, żeby zobaczyć jak najwięcej, jak najwięcej doświadczyć.
Długa odległość, długa podróż. W ten sposób to powiem, no bo jeżeli chcemy gdzieś jechać daleko, to musimy popełnić ten wysiłek. Z reguły te dalsze destynacje są tymi miejscami najbardziej pożądanymi.
No, trzy, trzy miesiące, cztery miesiące spędzam w chałupach na ekolagunie, którą prowadzę.
Lans, bans i nie wiadomo co. Są fajni ludzie, fajna atmosfera. Wspaniała, uśmiechnięta codziennie gospodyni. Nie wiem, tam jest rewelacja. Samochody terenowe to moja miłość.
Offroad przede wszystkim jest dla wszystkich. To nie dla, tylko dla chłopców, czy małych, czy dużych. U nas jeżdżą i mali, i duzi chłopcy, ale przede wszystkim też jeżdżą panie. My szkolimy, uczymy jeździć, pokazujemy piękno, piękno natury, gdzieś, gdzie nie można dojść sobie na co dzień, my zabieramy ludzi w naprawdę mega fajne miejsca.
Miałem taką grupę na Filipinach, którą zawiozłem do dżungli, nauczyliśmy ich, jak robić pożywienie, jak przygotować sobie wszystko, łącznie z obozowiskiem.
Myślę, że pamiętasz rzeczy nietypowe, pamiętasz przygodę, a takie ciekawe miejsca, nietypowe miejsca, nietypowe przygody, doświadczenia, no to zostaje w głowie.